Brak kości, brak implantów. Bardzo często pacjenci podczas konsultacji pytają się, czy brak kości, czy też duży zanik kości, które mają, eliminuje możliwość wszczepienia implantów. Absolutnie nie jest to prawda, ponieważ mamy masę rozwiązań na brak kości. Nawet jeżeli pacjenci mają duże deficyty kości, tkanki kostnej, możemy to odbudować, wykonując regenerację kości. Więc to jest jeden ze sposobów odbudowy kości. Regeneracja kości, która jest oczywiście zabiegiem przewidywalnym, czyli możemy zregenerować kość. Drugim sposobem jest poszukanie innych alternatywnych rozwiązań, które dają nam implanty zygomatyczne, implanty transnazalne, czy też implanty pterygoidalne, czyli implanty skrzydłowe, dzięki czemu możemy pominąć fakt regeneracji kości, wszczepić implanty i też często, słuchajcie, obciążyć te implanty, także tego samego dnia pacjent może wyjść w zębach. Natomiast to oczywiście wymaga szczegółowej diagnostyki, dokładnego badania i określenia, czy jest taka możliwość u danego pacjenta. Zapraszamy na konsultację, żeby się dowiedzieć więcej.